Drodzy mieszkańcy, chciałam przede wszystkim podziękować osobom, które się zaangażowały, także firmom, w przygotowanie przyjazdu dzieci z Kłodzka do nas, do Sopotu. pięćdziesięcioro dzieci w wieku od sześciu do czternastu lat wczoraj przyjechało do naszego miasta. Były wieczorem zmęczone, ale szczęśliwe i uśmiechnięte. Zrobimy wszystko, żeby przez te dwa tygodnie czuły się tutaj przede wszystkim bezpieczne, żeby mogły odpocząć, żeby mogły nabrać sił i zapomnieć o tych dramatycznych wydarzeniach, których były świadkiem u siebie w Kłodzku. Dziękuję wszystkim. Dzieci dzisiaj zapoznają się z koleżankami i kolegami w sopockich szkołach. Zaczynają poznawać i zwiedzać nasz piękny Sopot. Naprawdę, kochani, bardzo się cieszę, że tak szybko zareagowaliśmy i że tak szybko mogliśmy tą pomoc zaoferować. Dziękuję Wam bardzo.